Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale. Słuchajcie, zaczynamy nowy event, który widzicie na własnych ekranach w tym momencie. Rulebreakers, taka jest nazwa. Mamy Harry'ego Kane'a, Mertensa, Douglasa Costę. Tutaj mamy wszystkich zawodników, Aymeric Laporte, Ocampos, Nainggolan, Dumfries, Kamara, Andre, Marcos Llorente, Lazzari. Za chwilkę się wszystkim tym zawodnikom przyjrzymy dokładnie. Ja stworzę sobie skład koncepcyjny, dodam wszystkich tych zawodników, żeby zobaczyć co i jak. Ale najpierw jeszcze zobaczmy sobie, co mamy nowego w zadaniach sezonowych, co jest nowego w SBC. Mamy Mukiele, 84 ocena i ta karta naprawdę wygląda bardzo fajnie, 89 tempa, 85 driblingu, bardzo wysoki dribbling, 77 obrony może nie jest najlepsze, ale jakiś styl gry na pewno może to naprawić. Co trzeba zrobić, żeby tą kartę dostać? Zaliczyć 4 asysty ze środkowaniem piłkarzy z Bundesligi w 4 meczach towarzyskich fut. Zaliczyć 5 asyst z Francuzami, również w tym trybie, czyli to jest nowy tryb w fut Live do właśnie tych zadań. Strzelić gola Francuzem w 6 różnych meczach towarzyskich, strzelić 12 goli z piłkarzami z Bundesligi i wygrać 6 meczów właśnie w tym trybie. Do tego mamy jeszcze tutaj małą paczkę piłkarzy Elektrum, złotą paczkę Premium. Naprawdę bardzo fajne zadanie. I jeżeli chodzi o zadania, jest to chyba tyle. Nic tutaj więcej nie widzę, ale tutaj może być coś innego. Jak tutaj odbierzemy sobie nagrody, teraz już tego błędu nie popełnię. Trzeba po prostu tutaj odebrać sobie nagrody i nowe zadanie nam się powinno pojawić. Europejskie potęgi. Zobaczmy, co to jest tym razem. Ok, wybieramy i mamy po raz kolejny do wyboru. Tym razem mamy ikonę nowe wypożyczenie w wersji podstawowej. I ja powiem wam szczerze, chyba wybiorę sobie tutaj Del Piero. Niech będzie Del Piero i coś więcej tutaj mamy. Mamy Tifu. Ok. Bierzemy sobie, potwierdzamy tutaj Del Piero i mamy kolejne zadania właśnie. Tak jak było to w przypadku Haalanda i João Felixa. I kto wygra, ten dostanie chyba, nie wiem, lepsze paczki czy coś w tym stylu, jak nie wiem, czy za 7,5 tysiąca, tak jak było w tym przypadku i paczka to 5000. Nie wiem dokładnie, jak to działa jeszcze w tym momencie. Następny tydzień postaram się dokładnie to powiedzieć. Zobaczmy, czy tutaj są te zadania właśnie z Del Piero. Teraz jak sobie go wybrałem. Tak jest, włoski wyga i mamy paczkę piłkarzy Elektrum Premium za to. I tutaj kilka jeszcze expa za jakieś tam właśnie zadania związane z tą kartą na wypożyczenie. Dobra, tyle jeżeli chodzi o zadania. Przejdźmy teraz do SBC. Jestem bardzo ciekaw, co tutaj dostaliśmy. Przypominam jeszcze, że dzisiaj wielki pack opening, wszystkie paczki z Division Rivals, FUT Champions i ważnych meczów z tygodnia, więc tych paczek naprawdę bardzo dużo. I mamy tutaj wybór karty specjalnej, czyli jak to zrobimy? Mamy do wyboru kilka wersji, dwie wersje Iñakiego Williamsa do wyboru. To jest naprawdę coś fantastycznego.
Bardzo, ale to bardzo podoba mi się ten event. To jest coś, co bardzo brakowało, uważam, w FIFA. Karty do wyboru, kto chce, co bardziej woli, czy nie wiem, tak, tu mamy strzały, czy dribbling, to co bardziej woli. Jest to naprawdę, uważam, coś fantastycznego i chcę, aby takich SBC było dużo, dużo więcej. Obie te karty mam 84, różnią się tylko dribblingiem i strzałami. Dla mnie wydaje się, że te strzały będą dużo, dużo ważniejsze. Przynajmniej dla mnie tak jest, tak mi się wydaje. Piszcie, jaką wy kartę, jeżeli będziecie robić, wybierzecie. Zobaczmy, co potrzeba, żeby to zrobić. 84 i 85. Dość drogie, około 100, myślę, 100 do 150 tysięcy, raczej nie więcej. Do tego jeszcze paczka piłkarzy Elektrum i paczka za 15 tysięcy. No ja raczej tego nie będę robił, bo raczej Iñaki Williams mi się nie przyda, ale gdyby był jakiś zawodnik z Premier League w tej właśnie cenie, typu, nie wiem, Gabriel Jesus w podobnej cenie, to raczej bym coś takiego zrobił, wydaje mi się, mimo tego, że jest początek gry i raczej polecam sobie jeszcze mimo wszystko zachować coinsy, ale to jest naprawdę coś, co mi się bardzo, bardzo podoba i gracze naprawdę od długiego czasu mówili jej, że brakuje czegoś takiego właśnie do kilka kart z innymi statystykami, po prostu takie sam overall, tylko inne statystyki. Co oprócz tego, czy coś jeszcze więcej? Chociaż tak naprawdę uważam, że to jest bardzo dużo jak na taki event na start eventu. Podejrzewam, że jutro będą jakieś SBC opaczki. Zawsze gdy się nowy event zaczyna, nie ma tego SBC opaczki dopiero na drugi dzień. Dobra, także co, słuchajcie, tak wyglądają te karty. W sumie nie. Jeszcze przejdziemy właśnie do składu. Ja sobie tutaj zrobię skład koncepcyjny i za chwilkę zobaczymy, jakie mają statystyki w grze te karty nowe z eventu. I dobra, zaczniemy sobie od karty Ocamposa. Wysoka, wysoka pracowitość i naprawdę wszystkie te karty, które tutaj dodałem, mają naprawdę, uważam, bardzo dobre statystyki. Może są właśnie 3-4 karty takie słabsze, jak właśnie Ocampos, Andre czy ten Lazzari, ale pozostałe są naprawdę, uważam, genialne, jak na ten etap FIFA, który mamy. Myślę, że te karty będą naprawdę bardzo, bardzo drogie. Dumfries, jego będzie najciężej połączyć, bo to jest liga holenderska, wiadomo, chyba że nie wiem, z Frankiem de Jongiem na przykład i z, nie wiem, jak ma ktoś to Van Dijk na przykład, czy De Ligt. Można połączyć, ale na pewno będzie to ciężkie. Ale karta, statystyki naprawdę bardzo fajne. Świetny teraz lewy obrońca z ligi francuskiej, Francuz, więc tego bardzo łatwo będzie łączyć. Wysoka, wysoka pracowitość, naprawdę fajna karta. To będzie chyba jedna z najgorszych kart, wydaje mi się, Lazzari. Prawy pomocnik, najtańsza, może nie najgorsza, może najtańsza po prostu, ale statystyki też ma naprawdę bardzo fajne. Marcos Llorente, naprawdę świetny środkowy pomocnik do Ligi Hiszpańskiej, wysoka, wysoka pracowitość. I teraz przechodzimy do naprawdę pięciu niesamowitych kart. Nainggolan to jest w ogóle statystyki jak Gullit praktycznie, oprócz może obrony. Przegenialna karta w grze, jego zwykła złota jest fenomenalna. Nie chcę wiedzieć, jak tą kartą będzie się grało, naprawdę, albo gorzej przeciwko niej. Mertens 87 overalla i tutaj też naprawdę fantastyczne statystyki.
Bardzo, ale to bardzo podoba mi się ten event i liczę, że za tydzień będzie jego drugi zestaw tych kart, druga jedenastka. Douglas Costa w końcu genialne strzały. To był jedyny minus tej karty, jeżeli chodzi o Douglasa Costa, że to wykończenie miało chyba nie tam 70 czy 60 parę, a tu ma 85 i nareszcie to będzie genialna karta. Laporte to może być obrońca, który będzie użyteczny do toców. Naprawdę fantastyczna karta, 81 tempa, fantastyczne statystyki obronne, fizyka również, zwinność i równowaga może nie jest najwyższa, ale to rzadko który obrońca ma tak wysokie statystyki właśnie zwinności czy równowagi. Jedyne co, to jest średnia, średnia pracowitość. Szkoda, że nie ma wysokiej w obronie, to jest chyba jedna rzecz, do której można się tutaj przyczepić, jeżeli chodzi o tą kartę. I ostatnią jest Harry Kane z 91 tempa. Na tym etapie gry zazwyczaj Kane na karcie Team of the Season dopiero dostawał takie tempo, a nawet nie wiem, czy nie takie, czy nie niższe. To jest też przegenialna karta, uważam. 3 sztuczek, 4 słabsza noga, wysoka, wysoka pracowitość. Naprawdę to może być niesamowita karta. Jestem bardzo ciekaw, ile te karty kosztują, czy są w ogóle już na rynku transferowym. I są chyba na rynku transferowym. Nie, przed chwilą widziałem dwie, ale okej, mamy, czyli nie ma około miliona w tym momencie. Dobra, lecimy do paczek, próbujemy, jakimś cudem może uda się trafić chociaż jedną, to by było naprawdę cud. Przez ten cały tydzień, jeżeli trafię jakąś jedną kartę z tych, to będę naprawdę bardzo, bardzo zadowolony. Paczek naprawdę uważam sporo na dzisiaj, bardzo dobrych paczek, więc liczę, że coś fajnego się uda trafić, niekoniecznie może kartę z eventu, bo to będzie naprawdę uważam bardzo, bardzo ciężkie, szczególnie, że dopiero ten event się zaczął, ale zobaczymy, może się poszczęści. Lecimy z pierwszą i następne oczywiście już wszystkie te, tylko w których coś będzie. Zaczniemy chyba niestety niczym nie, mamy ekrany. I będzie to Inform z Wisły Kraków. Na początku myślałem, że będzie to Thomas Partey z Arsenalu, ale jednak mamy Yeboah, nie wiem, czy tak się wymawia jego nazwisko, 76, zawsze 10 tysięcy. Dobra, paczka za 25 tysięcy, to jest już chyba najgorsza paczka, w sumie najtańsza paczka, jaka mi została z tych wszystkich, które mam. Bez walkoutu, ale będą chyba drugie ekrany. Tak jest, jest Belgia. Bramkarz będzie Casteels. Okej, chociaż tyle, że drugie ekrany, ale liczę na coś jeszcze lepszego. I ostatnia paczka za 25 tysięcy. To są chyba paczki za Division Rivals. Znowu ekrany. I tym razem będzie to Skriniar. 85. Okej, zostało już 5 paczek, tak jak niestety zawsze, gdy jest nowy event, drop jest troszeczkę mniejszy z paczek. No ale cóż, zobaczmy, kolejna paczka za 35 tysięcy. Czy doczekamy się czegoś dobrego dzisiaj?
Bez walkoutu, ale chyba z kolejnymi ekranami. Tak, Portugalia. Lewy pomocnik. Będzie to chyba Pizzi. Rafa. Także szansa na trafienie czegokolwiek już jest naprawdę bardzo mała. Możemy teraz otworzyć paczkę z 6 złotymi, 6 rzadkimi zawodnikami za SBC, które pojawiło się chyba 2 albo 3 dni temu. Jest to paczka niewymienna, ale niestety nie ma w niej walkoutu. Chociaż tyle, że ekrany jest, będzie to Godin. Tak, Cagliari 85. I przedostatnia paczka, ostatnia niewymienna za 55 tysięcy. Czy coś będzie? W dalszym ciągu nie. Mamy kartę UCL, ale no raczej dobrego nic to nie będzie. Hiszpania, lewe skrzydło, Asensio. No cóż, spodziewałem się dużo więcej, powiem wam szczerze. Mimo tego, że wiem, jaki jest zawsze drop, gdy jest nowy event. Ale naprawdę, chociaż jednego jakiegoś walkoutu się spodziewałem. Została jeszcze jedna paczka. Słuchajcie, jak możecie, zostawcie lajka, jak nie subskrybujcie kanału, zasubskrybujcie, piszcie, co sądzicie o tym nowym evencie, czy udało wam się trafić jakąś kartę już właśnie z tego eventu. Mam nadzieję, że tak, że macie lepsze szczęście ode mnie. Jutro robimy naprawdę jeszcze większy pack opening na moim koncie pobocznym. Tam mam paczki z wszystkich hybryd ligowych, narodowych i tak dalej. I na moim głównym koncie postaram się przygotować tutaj około, nie wiem, może 10, może 15 paczek ze złotej wymiany dwoma rzadkimi zawodnikami. Może uda się coś fajnego trafić. Także co, jak możecie zostawić lajka, zostawcie, jak nie subskrybujecie kanału, zasubskrybujcie. Lecimy z ostatnią paczką na dzisiaj, zobaczymy, czym zakończymy. Czy chociaż jeden walkout na tyle paczek? Nie. Niestety nie. Będzie tylko inform. Nie wiem, czy jak będzie nowy event, po prostu nie zostawić sobie tych paczek na, nie wiem, godzinę, może 2 godziny później, bo wydaje mi się, że jak jest od razu rozpoczęcie nowego eventu, tyle osób otwiera paczki, że szansa na trafienie czegokolwiek jest po prostu tak minimalna, no że to po prostu się nie opłaca. Tak mi się wydaje. Napiszcie, jakie macie temat, jakie macie... Napiszcie, jakie macie też... Napiszcie, jakie macie też zdanie na ten temat i widzimy się jutro. Na razie.
So now I gotta say goodbye.